Krzysztof Kamil Baczyński. Psalm czwarty. Boże mój, ja przed Tobą ołtarz ciała rozdarty. Ja, jednym sumieniem rodzony, dymię tysiącem martwych. Nie tłumacz mi ptaków i roślin, ja z nich poczęty rozumiem. Tylko się krzywdy nauczyć i ludzi uczyć się nie umiem. Ja już spokojny, ześlij ulewę głów obciętych, strąć nieba płaską dłoń. Ty ze wszystkiego święty, ale czyny mi wytłumacz, ziemi ziejący orkan. Bo nic, że po klęsce jej depczę, jak po krzemiennych toporkach ludzi, co nigdy nie rosnąc, o ściany jaskiń miecz ostrzą. Ale wytłumacz mi tych, co niewidzący u ciemnych wód są spopielałe krzyżyki czarne nieodegranych nigdy nut.
Krzysztof Kamil Baczyński, Wolność. Przebudź się. Jesteś wolny, choćbyś jak w ziemi duch szedł dołem dookolny. Przebudź się, jesteś wolny, zbudź tylko słuch. Otworzysz bramy gwarne i łuki triumfalne muzyki, która w chmury trwa dymami pożarów z dołu do góry. Otwórz oczy, to jesteś tryskającym powietrzem, zdrój żywy. Żeś przez ciało przykuty i żeś ciała upływem, żyj w wietrze. Albo cheruba nazwij i uczyń mocą nazwy, i uczyń z niedojrzanych wrzące sokiem obrazy. I rzeknij, niech się stanę w nich, albo niech się staną.
Wtedyś lękom wygnany, burzą cichy przyjaciel w snów srebrnym majestacie. A jeśli nie uwierzysz, żeś wolny, bo cię skuto, będziesz się krokiem mierzył i będziesz ludzkie dłuto, i będziesz w dłoń ujęty przez czas, przez czas przeklęty. Bo tym, co w nim przystają, otworzy chwilę, zgasi i nim sen rozpoznają, i nim opłaczą ciało, przykuci martwą chwałą, miną, zostanie wolny, tworzeniem dookolny.